Ponad 1000 lat temu tworzyły się podwaliny naszego państwa. Ślub Mieszka I z Dobrawą i chrzest dworu gnieźnieńskiego w 966 roku, a później całego narodu, ściśle połączył nasz naród z Jezusem Chrystusem, którego i my po ponad 1050 latach jesteśmy Jego wyznawcami. Historia naszego państwa jest burzliwa. Nieraz tak bywało, że między sobą nie potrafiliśmy się dogadać. To doprowadziło choćby do rozbicia dzielnicowego, a los postawił nas też między dwoma wielkimi państwami, Niemcami i Rosją. To Rosja, Prusy i Austria wykorzystały słabość naszego państwa. Był czas, gdzie zapomnieliśmy o praworządności, o dobrych ustawach, o patriotyzmie, a to doprowadziło do trzech zaborów i w efekcie do podzielenia naszego kraju na trzech okupantów. Wtedy Polacy zaczęli się budzić. Liczne powstania, w konsekwencji zsyłki na Syberię, egzekucje, prześladowania, śmierć. 123 lata niewoli. Kiedy trwała pierwsza wojna światowa, naprzeciw siebie stanęły armie, w których walczyli Polacy w austriackich, pruskich i rosyjskich mundurach. Często walczyli przeciw sobie. 11 listopada 1918 roku po powrocie z niewoli Józefa Piłsudskiego ogłoszono po 123 latach niepodległość Polski. To wcale nie oznaczało, że od tego dnia był pokój. Od tego dnia trzeba było walczyć o granice Polski. I znów tysiące poległych po to, aby Polska była Polską. Walka z rosyjskimi bolszewikami, cud nad Wisłą. Walka z Ukraińcami, bohaterska obrona polskiego Lwowa. Obrona, w której wsławiły się również polskie dzieci, tak zwane Orlęta Lwowskie. Bój z Litwinami, Białorusinami, bój o południowe i zachodnie granice. Ileż ofiar kosztowała nasza niepodległość? Począwszy od rozbiorów, a skończywszy na 1921 roku, kiedy ostatecznie ustalono granice Polski. My żyjący ponad 100 lat później nie możemy o tym zapomnieć, bo wolność nie jest nam dana raz na zawsze, bo o wolność trzeba zabiegać i walczyć. Po 21 latach od odzyskania niepodległości 1 września 1939 roku najazd hitlerowskich Niemiec, a 17 dni później nóż w plecy stalinowskiej Rosji. I Polska znów została podzielona, tym razem na Rosję i Niemcy. I znów przelew krwi, aresztowania, egzekucje. Utrata niepodległości. Nie dość agresji niemieckiej i rosyjskiej, to jeszcze wielka bestialska rzeź dokonana przez Ukraińców na Wołyniu. Komunistyczne lekcje historii nie uczyły nas o tym.
Prawda wyzwala, do prawdy trzeba dochodzić. Do prawdy i pamięci powinno się dążyć. Dziś powinniśmy wybaczyć i tym ukraińskim banderowskim bandom, które mordowały bezbronnych Polaków. Dziś powinniśmy wybaczyć stalinowskiej Rosji, faszystowskim Niemcom, bo przecież i my w odwecie i w walce o naszą i innych narodów wolność pozbawialiśmy życia innych. Po zakończeniu II wojny światowej, co prawda, otrzymaliśmy od przegranych Niemców tak zwane ziemie odzyskane na zachodzie i północy, ale utraciliśmy całe Kresy Wschodnie ze Lwowem, Wilnem, Grodnem. To, co nam zabrała Rosja na podstawie paktu Ribbentrop-Mołotow, już nie odzyskaliśmy. A Polacy z Kresów zostali przesiedleni do Polski, Polski Ludowej. Polska Ludowa wszystkim nam znana, przynajmniej tym starszym. Wtedy brat brata też wtrącał do więzienia. Brat czasami brata zabijał, bo taki był nakaz z Moskwy. Taki był system, ustrój. I wreszcie 1989 rok. Odzyskujemy wolność. Uwolniliśmy się od zbrodniczego ustroju komunistycznego. Od tamtego czasu sami o sobie decydujemy. Udolnie lub mniej udolnie, uczciwie lub mniej uczciwie, ale sami. W minionym stuleciu dwie wojny, miliony pomordowanych, aresztowanych, miliony, które płaciły wielką cenę tylko dlatego, że byli Polakami i chcieli wolnego kraju. Ginęli nie tylko żołnierze, ale i ludność cywilna. Dziś należy im się pamięć i szacunek. Tym, którzy zginęli w obozach, na frontach, tym, którzy umierali tylko dlatego, że byli Polakami i o Polskę walczyli. Dziękujmy Bogu za to, że żyjemy w wolnej ojczyźnie. Dziękujmy za to, że mimo różnych zawirowań historycznych, mimo różnych słabości narodowych, mamy niepodległą ojczyznę, której na imię Polska. Dziękujmy Bogu za to, że mamy pokój, ale pamiętajmy też nie tylko o dobru osobistym czy rodzinnym, ale i też narodowym. Każdy z nas odpowiedzialny jest za ten kraj. Czwarte przykazanie Boże, które mówi czci ojca i matkę swoją, odnosi się również do ojczyzny, do ojczyzny, której na imię Polska. To ta ziemia jest naszą rodzicielką. To ta ziemia nas żywi. To ta ziemia daje nam wolność. To tutaj kształcimy się i w większości pracujemy. Dzisiaj warto zadać sobie pytanie o nasz patriotyzm. Jak wygląda nasz patriotyzm?
Warto sobie zadać pytanie, czy znam historię naszego narodu, czy znam bohaterów narodowych, którym należy się pamięć, czy modlę się za mój kraj, za rządzących, czy modlę się o pomyślność naszej ojczyzny Polski, o jej niezależność, o jej wielkość. Tak często spotykamy groby żołnierzy z I czy II wojny światowej, tablice upamiętniające bohaterów. Warto czasami się przy nich zatrzymać i chwilę pomodlić, bo to oni często przelewali krew za naszą wolność. Tak wiele oczekujemy od rządzących, tych z Warszawy, ale i tych lokalnych. Nasza odpowiedzialność za ojczyznę to uczciwa praca, uczciwe życie, odpowiedzialny udział w wyborach i pamięć w modlitwie o pomyślność naszej ojczyzny. Również o to, by była Bogiem silna. Warto sobie zadać pytanie, czy jestem dumny z tego, że jestem Polakiem? Czy jest we mnie duma narodowa? Czy jestem dumny z tego, co u nas jest dobre? Ci, którzy oddawali życie za wolność Polski, chcieli żyć w wolnym, niepodległym kraju. Dziękujmy Bogu, że nie musimy dzisiaj walczyć z okupantami o to, by u siebie mówić po polsku. Dziękujmy, że możemy stanowić o swojej wierze. Bóg, honor i ojczyzna to hasło, które nie tylko powinno być wypisane na sztandarach i tablicach, ale i w naszych sercach. Bóg, honor i ojczyzna to hasło wyryte było w sercach poprzednich pokoleń. Prośmy, aby i w naszych sercach to hasło było wyryte. Prośmy dobrego Boga, aby wzrosła nasza miłość do Niego, aby honor był dla nas czymś istotnym, a ojczyzna była powodem naszej dumy i troski.